Ej! Cześć! Witajcie! Tutaj Justynka i Henryś. Henryś uwielbia się chwalić swoimi piłeczkami. Uwielbia chwalić się swoją chusteczką i zawsze jak przychodzą do nas goście, to na nich skacze i chce się z nimi przywitać i przynosi im zabawki. I wołam na niego Henio Samochwała. Jest taki wierszyk o samochwale. Heniu, znasz go? To ja ci opowiem. Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem, jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie, w szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze, świetnie jeżdżę na rowerze. Znakomicie muchy łapię, wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna, wiotka, słodka i powabna, a w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała. <laughs> Taki wierszyk o samochwale. Heniu, podobał Ci się? Ten wierszyk napisał pan Jan Brzechwa i on świetnie pasuje do Henryka. Ale wiecie co? Henryk się chyba obraził, że ja tak powiedziałam. Pogniewałeś się, Henrysiu? Heniu? Chyba nie. Już jest wesoły. Zapraszam Was na kolejne wierszyki i fajne audycje. Ja i Henio. Do widzenia!